Stanowiły zbrodnię przeciwko ludzkości i ludobójstwo przez zaniedbanie.
Bardzo dziękujemy panu, minął czas już. Panu dziękujemy, pana czas już się skończył. Proszę o zajęcie miejsc. Bardzo proszę o zajęcie miejsc.
Tym bardziej do ochrony prawnej.
Bardzo proszę o zajęcie miejsc, a pana o zejście z mównicy. Proszę, żeby pan opuścił mównicę, bo pana czas wystąpienia się skończył. Bardzo proszę o zajęcie miejsc. Zarządzam 3 minuty przerwy. Bardzo proszę panie o zajęcie miejsc.
Kto pomaga teraz kobietom, które robią aborcję? W tym momencie dzieją się aborcje. Kto pomaga? Państwo? Nie, my! W tym momencie
Ja miałam aborcję! Aborcja to oświadczenie, aborcja to nie debata.
Aborcje dzieją się teraz, nie dzieją się tutaj. Aborcja to jest oświadczenie, nie debata.
Hej, hej, hej! Aborcja jest okej! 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 Hej, hej, hej! Aborcja jest okej!
Pomagam w aborcjach! Nie, dziewczyny, nie, nie będziemy rozmawiać z nimi. Zrobiłyście nam taką krzywdę. Taką krzywdę. 130 kobiet słucha dzisiaj tych bredni.
Mordercy! Mordercy!
Zero negocjacji! Macie przepust!
Raz.
To jest wasza sprawa. Trzeba było ich nie zapraszać.
Szanowni Państwo, chcielibyśmy wznowić wysłuchanie publiczne. Jeśli będą zakłócenia, będziemy musieli przerwać i przenieść na inny termin, a chyba nie o to chodzi. Szanowni Państwo, chcielibyśmy wznowić wysłuchanie publiczne, bo po wysłuchaniu publicznym przyjdą prace merytoryczne w nadzwyczajnej komisji i apeluję o spokój, o zajęcie miejsc. I zaraz poproszę panią przewodniczącą komisji o wznowienie wysłuchania publicznego. Myślę, że możemy, pani przewodnicząca, zaczynać.
130 aborcji dziennie. My idziemy pomagać teraz kobietom, a nie dyskutować z osobami, które nas nienawidzą, które życzą nam źle, które nazywają nas morderczyniami.
Szarpią przy wejściu.
To nie jest temat do negocjacji. Aborcja się dzieje. Obiecali nam legalizację aborcji, a nie 12-godzinną debatę, czy moja koleżanka może sobie decydować.
Ale nie uważa pani, że lepiej by było zostać, żeby po prostu zabrać głos w tej dyskusji
Przepraszam, ale pani występowała.
Ale my nie mamy czasu na
tutaj?
Dziewczyny przyjechały z całej Polski.
to. To jest nasz głos.
Ich głos miał być o 23. Tylko dlatego, że panie posłanki zdecydowały sobie, że decyduje data stempla. W związku z tym osoby z całej Polski trafiły na ostatnią, na sam koniec kolejki. Byliby tu państwo, czekali do 21, żeby wysłuchać dziewczyn? Tak szczerze,
Przepraszam, pani redaktor.
Przez 12 godzin wiecie, ile my aborcji wykonamy i pomagamy ilu osobom?
porozmawiajmy o tym. My idziemy robić aborcję, my nie będziemy rozmawiać.
A co sygnalizują te białe kartki? Nie.
To jest najlepsze prawo aborcyjne. Zero kar, zero powodów wyszczególnionych, decyduje osoba w niechcianej ciąży. Zabieg medyczny. Nie robimy debat o tym, czy mogę sobie przeszczepić serce. Nie robimy debat o tym, czy mogę sobie wyleczyć ząb. No nie róbmy sobie żartów z medycyny.
Przepraszam, ja się chcę odezwać.
Kogo pani reprezentuje dokładnie?
Aborcja bez granic. Pomagamy 130 kobietom dziennie w przerywaniu ciąży.
Pani jest tą osobą, która kiedyś ze mną w audycji telewizyjnej miała debatę i mówiła wtedy właśnie, reklamowała aborcję, przyznawała się do tego, że wykonuje ileś aborcji.
A możemy jednak porozmawiać o kobietach, które przerywają ciążę.
Co jak państwo wiecie,
Pani sama to nie wykonuje chyba aborcji.
nie, ale pani tak mówiła, proszę sobie otworzyć audycję telewizyjną.
Ja i moje koleżanki.
Pani, ale ja z panią byłam w audycji, pani sama się na to przed chwilą powołała, jak przechodziłam.
Tak, ja robię aborcję, idę robić aborcję, moje koleżanki też idą robić aborcję, bo ktoś tą robotę musi robić.
Tak, tak. Słyszy pani redaktor.
Ktoś tę robotę, proszę pani, musi robić. Wystawiliście nam faka wszyscy.
Ale akurat, pomimo że sama jako poseł jestem niezadowolona z organizacji tego wysłuchania publicznego, powiem państwu jedno. Ja uczestniczyłam wcześniej jako społecznik w takich wysłuchaniach dotyczących prawa spółdzielczego czy innych praw.
I to zawsze jest taka sytuacja, że tych ludzi przyjeżdża, tych podmiotów bardzo dużo i że panie mogą być na koniec dnia czy bardzo
Tak, ale w tym
Aborcja jest naszym
późno.
momencie i tak się dzieją aborcje, naprawdę.
doświadczeniem i nikt nie powinien
I nieważne od tego, co
Ale nie
decydować o naszych
ustanowicie.
można zarzucać...
ciałach.
Aborcje są w tym momencie.
Pani nie może decydować o tym, czy ja mam prawo zrobić sobie aborcję, czy nie.
Ale i tak zrobię.
Może pani sama podjąć decyzję i my pani dajemy tą szansę, żeby pani o własnym ciele, oczywiście, że tak.
A pani ma prawo decydować o tym, czy dziecko ma prawo żyć?
Dziecko? Tak.
O własnym ciele.
Płód? Ja decyduję.
O płodzie oczywiście, że tak. Jak pani nie chce aborcji, to niech
Dziecko. Dziecko, nie płód.
Nie.
pani sobie jej nie robi.
Dziecko.
Płód. Naprawdę mówmy o medycynie, a nie waszych
Zabijanie nie może być prawem. Zabijanie nie może być prawem.
Nie, ale aborcja może być prawem.
wymysłach i teoriach.
A czy panie znają regulacje europejskie, orzeczenia różne w tej
Tak wygląda.
Tak,
Tak, właśnie już
sprawie?
właśnie na podstawie tego my próbujemy.
znamy. Znamy to, znamy WHO, znamy prawo międzynarodowe.
Niech pani z nami nie dyskutuje na ten temat. My musimy w tym momencie pomóc kobietom, które się aborcje dzieją.
Ale powiem tak, ja na przykład...
Żyła w Holandii, często pani o tym mówi.
Tak, właśnie chcę się do tego odnieść. Ja na przykład mieszkałam wiele lat w Holandii i muszę powiedzieć, że problem aborcji Holenderek praktycznie nie dotyczy. I możecie mnie panie...
Tak, dlatego, że cały czas są te aborcje.
Dlatego, że własny ich rząd daje im wsparcie.
Nie.
Pozwalają na to. A dlaczego Holandia nas tak naprawdę pomaga nam?
To właśnie Holandia, a bardziej PC byłoby powiedziane Niderlandy w tej chwili,
Zaraz wytłumaczę.
Pomaga Polkom.
Nie dlatego, proszę państwa.
dofinansowała funkcjonowanie organizacji, które są pro-choice, czyli dają osobom wybór. Ta właśnie Holandia.
Nie dlatego nie dotyczy to Holenderek w większości, że nie jakby jest to dozwolone, tylko
Ale my do Holandii
Ja nie mam przestrzeni
dlatego, nie,
tak naprawdę
na tą rozmowę.
przepraszam, ale
proszę iść tam. My to jest czas dla nas. To my teraz mamy, my mamy głos, a pani w tym momencie sobie idzie i tam.
ale zapraszamy w takim razie.
No to proszę, nie, my tam nie będziemy słuchać i nie będziemy rozmawiać.
No ale przecież ja jako poseł, mimo że się z panami nie zgadzam w poglądach, zapraszam, proszę bardzo.
Posłanka, tak, jest pani, no przepraszam, jeżeli pani jest posłem, to okej.
My nie musimy w tym uczestniczyć. Naprawdę osoby potrzebują aborcji.
Ja jestem posłem, tak, i ja państwa zapraszam na to wysłuchanie.
A my pomagamy w aborcjach i nie mamy czasu, żeby tutaj siedzieć do godziny 23.
Teraz 130 kobiet
Tak tego nie
My pomagamy kobietom, które potrzebują pomocy, nie pytając ich o powody.
dzisiaj będzie robić. Ja robię w tym momencie 4 aborcje.
A jak dzwonią osoby o każdym światopoglądzie, o tożsamości politycznej?
Słyszy pani redaktor, panie mówią, ja robię aborcję. Pani to
Tak,
Ale ja
słyszy, tak?
Tak.
robię.
Dobrze.
mam pani posłanko pytanie.
Tak, wspieramy w aborcjach.
Jak pani odpowie na taki argument, że te ustawy, to prawo, o którym tutaj się dyskutuje, jest prawem dania wyboru tym kobietom, które mają inne zdanie niż pani na przykład na ten temat?
Ale nie o to, to nie chodzi o moje zdanie.
Bo to nie jest przymuszanie nikogo do
No właśnie,
Ale to
aborcji, do 12
nie chodzi o pani zdanie, chodzi o nasze zdanie i o nasze ciała, o nasz wybór.
To nie chodzi o moje zdanie. Chodzi o zasadę. Zabijanie człowieka nie może być prawem. Natomiast oczywiście obecne prawo przecież dopuszcza usunięcie ciąży w sytuacjach zagrożenia zdrowia czy życia, w sytuacjach, kiedy to są ciąże pochodzące z sytuacji kryminogennych.
Tak, i ile jest tych aborcji? Proszę powiedzieć, ile jest tych aborcji w tym momencie?
Podpisuję pod takim zdaniem byłego premiera Morawieckiego, który sam przyznaje, że wyrok Trybunału Konstytucyjnego i w ogóle wniosek do Trybunału Konstytucyjnego w tej sprawie był błędem.
Ja się podpisuję pod tym, że bardzo niefortunne było złożenie przez posłów takiego pytania do Trybunału Konstytucyjnego, albowiem
Nie ma pani pojęcia o rzeczywistości aborcyjnej.
Trybunał Konstytucyjny za każdym razem udzielił tej samej odpowiedzi.
Aborcje się dzieją.
Tak było, kiedy szefem Trybunału był
Aborcje się dzieją.
Temat pani rozmawia, bo tak naprawdę nie wiem.
profesor Coł, kiedy był profesor Rzepliński, ponieważ prawo do życia jest chronione polską konstytucją.
Pani pomagała kiedykolwiek kobiecie, która została zgwałcona? Bo ja pomagałam kobiecie po gwałcie,
Ale...
Pani chce czy nie, aborcje się
dlatego że ona nie dostała w tym
Przepraszam, mogę pani
dzieją.
momencie.
odpowiedzieć. Akurat niech państwo wejdzie w internet i sprawdzi.
Nie, tak?
Pomagam samotnym matkom, tak.
Pomagała pani samotnym matkom, a osobom po gwałtach, po przemocy domowej, która tak naprawdę jest bita, jest naprawdę...
Tak, skutecznie. Osobom po przemocy domowej też pomagałam.
Tak? I w tym momencie
Czy
Proszę sprawdzić w internecie.
pani usuwała, pomagała usunąć?
zgłosiła się pani do zabrania głosu podczas tego wysłuchania publicznego?
No muszę państwu powiedzieć, że jestem na równi z wami pod tym względem, bo my posłowie nie możemy...
Nie, nie, czy pani się formalnie zgłosiła do zabrania głosu podczas...
Nie zgłosiłam się, ale jestem zainteresowana tematem.
Nie, dlatego, że to jest wysłuchanie publiczne. Pani sobie może tam rozmawiać na ten temat.
Przyszłam wysłuchać państwa. Ja przyszłam wysłuchać państwa jako poseł, tak?
Ale nie słucha nas pani, tylko zabiera nam pani w tej chwili głos.
Nie, ja wyszłam za paniami, ponieważ pani gwałtownie wyszłyście z tego posiedzenia.
Ale to po co?
Nie no, bo my pytamy, no to jest proces.
Uważam, że powinnyście...
Stoi pani posłanka i panie stoją, więc rozmawiam i z panią, i z paniami, i z paniami.
Ja zostałam wywołana do tablicy, bo przechodziłam, tak?
Nie, pani się wepchnęła tu.
Nie, ta pani, przepraszam, pani koleżanka, która tu przed chwilą stała, powołała się na rozmowę ze mną. Dobrze, nie będziemy robić jarmarku, właśnie. Zapraszam państwa z powrotem na tą dyskusję.
Nie.
Tam wszyscy czekają, aż państwo się wypowiedzą.
Ja w tym momencie mam 4 aborcje. I nie mam na to czasu.
A ja uważam, że pani mówiąc mi, że będzie dokonywała w tej chwili aborcji, łamie prawo, ponieważ nie wiem,
Nie, dlatego, że
Nie,
czy...
ja pomagam własnej aborcji.
aborcja jest legalna. Każda z nas może zrobić aborcję. Nie jesteśmy karane.
I wspieranie w aborcji jest legalne.
Możemy zamówić tabletki z albo zadzwonić na numer aborcji.
Że może pani krzyczeć ile chce. Mam pytanie.
Jakie?
Oczekuję stosownej odpowiedzi. Proszę mi powiedzieć, a jak pani sądzą, czy nie jest prostszym rozwiązaniem świadome zachodzenie w ciąży?
Proszę pani, ja mam dziecko, ale chcę prawa do
A dobra,
Świadome.
aborcji.
Podczas gwałtu? Świadome w przemocy domowej?
Ale ja nie przepraszam panią bardzo.
Kiedy mąż panią gwałci?
To, o czym pani mówi, jest
To jest
a
usankcjonowane w prawie
świadome?
słyszała pani o czymś takim jak zawodność
i jest oczywiście dopuszczalna aborcja w takich sytuacjach.
Tak?
antykoncepcji?
Panie
W
Rzeczywiście,
żądacie aborcji na
każdym miejscu w
naprawdę.
życzenie.
A
Panie żądacie
Europie możemy zrobić
słyszała pani o
aborcji na
aborcję.
zawodności
życzenie.
Tak.
antykoncepcji?
Proszę pani, to nie są lody waniliowe na życzenie, tak?
Oczywiście, że to jest moja ciąża, to nie jest negocjacja w tym momencie.
To jest cudze życie.
Wie pani, kiedy się odbywa takie referendum? W momencie, kiedy zobaczę 2 kreski. Miałam 5 aborcji.
A
Wystarczy pani?
co z prawami?
Biała karta to jest wystarczające prawo aborcyjne.
A co z prawami? A co z prawami ojców? Co z prawami ojców, którzy czasami nawet nie wiedzą o tym, że ich dziecko jest
To my jesteśmy w
My jesteśmy.
abortowane?
ciąży!
Nie, proszę pani, nie, proszę pani.
To my jesteśmy w ciąży i to my mamy prawo decydować o tym, czy tę ciążę kontynuujemy, czy ją przerywamy.
Czy nie?
Ale proszę pani, można po prostu w tę ciążę nie zachodzić. Proste rozwiązanie.
A słyszała pani o czymś takim jak zawodność antykoncepcji?
Proszę pani, mamy powszechnie dostępną antykoncepcję, mamy wysoką świadomość. Za pomocą doktora Google może pani sprawdzić, w jaki sposób się zabezpieczać.
Ciąża to nie jest kara za seks. Ciąża to nie jest kara za seks.
Seks to nie zbrodnia, a ciąża nie kara. Zechcę aborcji, to będę ją miała.
Jak nie zachodzić w ciążę podczas gwałtu?
Przepraszam, o tym już mówiłam. Sprawy gwałtów są usankcjonowane w polskim prawie.
No tak, ale jak nie zajść w ciążę podczas tego?
Co to za agresja? Co to za agresja? Ludzi chcecie mordować, wiecznie z agresją przychodzicie.
To wy nie.
Wiecznie z agresją.
Oczywiście. Nie.
Wiecznie z agresją.
No nie, to wy nas szarpaliście już w wejściu.
Nikt was nie szarpał, jesteście mitomanami.
Ja się wycofała, wiecie, naprawdę, pozwólcie mi się wycofać.
Jesteście mitomanami. Jesteście po prostu mitomanami.
O właśnie, to widzimy, właśnie to widzimy.
Psychiatrka czeka.
Drodzy Państwo, jesteśmy kolejny raz świadkami agresji aborcjonistów. Jesteśmy świadkami...
To po co za nami wylazłaś? Po co tu wlazłaś?
To wróć, po co to przyszłaś?
Po co
Po co za nami
To wróć,
pani tu przyszła?
wlazłaś?
Po co tu pani przyszła?
przyszłaś.
Po co tu pani przyszła?
Po to, żeby wspomagać biednym dzieciom!
Tam pani robiła zamieszanie tutaj robi?
Jesteśmy świadkami agresji osób, które chcą mordować małe, niewinne dzieci, które nie mogą się bronić, a na ludzi, którzy ich bronią, się rzucają.
A kiedy stanie się dzieckiem?
Grożą ludziom śmiercią. Robią rzeczy straszne. To są środowiska przestępcze. To są środowiska, które popełniają przestępstwa, rozprowadzając nielegalne środki poronne, a dzisiaj w Sejmie trolują posiedzenie komisji. I to się dzisiaj dzieje.
Aborcja farmakologiczna jest
Oni wprowadzają
Ja jestem w artykułu
bezpieczna i
ludzi.
popełniłem przestępstwo.
rekomendowana przez WHO. Aborcja farmakologiczna jest bezpieczna i rekomendowana przez
Proszę się ode mnie odsunąć, bo się brzydzę. Proszę się ode mnie odsunąć.
Jestem dziennikarką.
WHO.
Ale to pani tutaj, ale to pani tu przyszła, ale to pani tutaj weszła.
Czy możesz... O nie. Czy możesz mnie oddzielić od tej osoby?
Ale przecież pani przed sekundą tutaj weszła, a teraz mówi pani, żeby się ludzie od pani odsunęli. No to o co pani chodzi?
Nie chciałabym z osobą, która ma wątpliwości co do własnej płci, stać blisko.
Pani wypada, naprawdę, naprawdę nie
Ale czy
Proszę.
wypada, żeby pani takie poglądy tutaj wygłaszała.
pani wypada obrażać w Sejmie drugą osobę?
No błagam, naprawdę.
Właśnie my dziś nikogo nie obrażamy, jesteśmy
No właśnie
Przed chwilą pani
całkowicie
obraża pani.
bardzo obraziła osobę,
pokojowo. Tak,
Cały
która koło pani stoi.
tak, właśnie.
problem polega na tym, że pani obraża kolejne osoby.
Właśnie pani obraziła kolejną osobę.
Kogo? W szpitalach
Dziennikarkę
No przed chwilą naszą
mordują
Polskiej Agencji
koleżankę
dzieci. W
Prasowej.
dziennikarkę pani obrażała.
szpitalach mordują dzieci, wstrzykują im chlorek potasu do serca, żeby wiele godzin umierały w wielkich bólach.
Jakim prawem pani obraża w Sejmie inne osoby?
Dzieci w szpitalach umierają w wielkich bólach.
Czy pani mnie słyszy? Czy pani mnie słyszy?
Czy pani powinna
Czy pani mnie
Zobaczcie
przeprosić tutaj?
słyszy? Czy pani mnie słyszy?
Państwo film Miało nie żyć.
Czy pani mnie słyszy?
Obraża pani dziennikarzy,
Zobaczycie Państwo.
Obraziła pani przed chwilą inną osobę.
obraża pani dziennikarkę Polskiej Agencji Prasowej, tak.
Zobaczycie. Nie, ja mówię o swoich odczuciach.
Nie, ale pani...
Jak podchodzi do mnie gej albo inna osoba z tego
Nie, przed chwilą pani wyraziła swoje odczucia, obrażając innej osoby.
To co, to się pani brzydzi?
środowiska, odczuwam odruch wymiotny.
To się pani brzydzi?
Nie chciałabym tutaj...
Czy to chrześcijańskie brzydzić się drugiego
Znaczy, to jest
To jest
człowieka?
skandaliczne, to co pani tutaj mówi,
fizjologia. To jest
To jest
naprawdę. To jest
fizjologia.
skandaliczne, co pani mówi.
skandaliczne, naprawdę.
Szanowni Państwo, dzisiaj w Sejmie mamy do czynienia kolejny raz z
To się w ogóle nie mieści
Rozmawiać.
aborcyjną agresją.
w granicach żadnej debaty publicznej,
Proszę, proszę.
W ogóle rozmawiać.
naprawdę.
Proszę, proszę
Po takim, po
To jest...
zobaczyć tę agresję.
czymś, o czym pani mówi.
Proszę zobaczyć, jaki agresywny człowiek. Proszę zobaczyć, co za agresja.
Czy pani siebie sama słyszy,
To jest agresja.
Czy pani
naprawdę?
To jest koszmarna agresja.
słyszy, jak pani obraża innych ludzi? Jak pani odbiera innym ludziom prawo do godności osobistej?
To jest koszmarna agresja. To jest koszmarna agresja.
Czy pani siebie sama słyszy?
Powinna pani po prostu przeprosić, naprawdę.
Proszę bez tej przemocy. Proszę bez tej przemocy wobec mnie i bez tej agresji wobec mnie. Proszę bez tej agresji i bez tej przemocy. Proszę bez tej agresji i bez tej przemocy. Proszę, tutaj możecie sobie filmować. Jest klient, który bardzo chce. Proszę.
Naturalne. Naszą rolą, jako rolą przedstawicielek zarówno parlamentu, jak i rządu, jest doprowadzenie do sytuacji, w której odbędzie się wysłuchanie publiczne, odbędzie się debata na temat konkretnych projektów aborcyjnych i będziemy w stanie wypracować jakieś rozwiązanie, jedno bądź dwa, bo moim zdaniem dobrym kierunkiem byłoby wypracowanie Jednej ustawy dekryminalizującej albo depenalizującej pomocnictwo w aborcji i druga ustawa liberalizująca, być może taka, która będzie możliwa dopiero po zmianie pana prezydenta. To, na czym nam dzisiaj wszystkim powinno zależeć, to oczywiście na merytorycznej rozmowie, ale te emocje dzisiaj są tutaj naturalne. Tu dzisiaj wybuchają te emocje, które kobiety noszą w sobie od 26, od 30 lat. Ponad 26 lat nie było sytuacji, w której jakiekolwiek projekty liberalizujące prawo aborcyjne powędrowałyby do komisji. I to był sukces koalicji 15 października, ale przed nami dużo, dużo trudniejszy krok, próba wypracowania jakiegoś projektu, który mógłby nie tylko opuścić komisję, ale także zostać przegłosowany.
No dobrze, ale te panie, które wyszły, odbierają sobie same prawo rozmowy dzisiaj tutaj na tym wysłuchaniu publicznym.
Idziemy robić aborcję.
Każdy ma prawo dzisiaj, szczególnie organizacje kobiece, które od lat wyręczają państwo. Jeśli dziś ktoś chce powiedzieć, że zakaz aborcji spowoduje, że tych aborcji nie będzie, to się myli i jest w błędzie. I to znaczy, że jest w błędzie od ponad 30 lat, bo te aborcje się dzieją.
No tak, ale czy pani podziela taką decyzję, żeby stąd wyjść teraz?
Ale ktoś musi zrobić tę aborcję.
Ale pani wiedziała, że przychodzi pani na
Jeśli są tutaj...
Nie, my wiedziałyśmy,
wysłuchanie publiczne.
Czy to była dobra organizacja grafiku,
przyszliśmy specjalnie na godzinę.
Dobra, powtórzę, jeżeli mogę wrócić do pytania.
żeby panie, które przyjechały z całej Polski, umówić na bardzo późną minutę?
Dzisiaj tutaj
I pana też zapraszam.
Ma pan nie być na Senacie.
Na wejście B2.
Zapraszamy.
Zapraszamy Bo tu jest wejście C1.
Ale dlaczego?
Zapraszamy panów.
Ale jesteśmy jako... My nie uczestniczymy w żaden sposób w sporach, tylko nagrywamy to.
Zapraszamy panów na wejście B2.
Ale panowie nie mogą być w tym budynku, to jest budynek C.
Chodźcie panowie.
Panowie mają dostęp jedynie na budynek B.
Tak, przepustki macie tylko na B2 wystarczy.
wypracowana, albo jak będą wyglądały dwie ustawy.
I mam takie pytanie. Tu są osoby, które robią rozróby i panowie ich nie wyprowadzają. My zgłaszaliśmy przepustki tutaj, nie zostaliśmy tutaj wpuszczeni, dostaliśmy przepustki w inne miejsce.
Ale pan ma przepustkę B2. Zapraszam.
Panowie wyprowadzają nas.
Zapraszam pana. Zapraszam.
Dlaczego?
Nie, odprowadzamy pana tam, gdzie pańska przepustka obowiązuje. Zapraszam. Proszę. Na wejście B2.
Jeśli padły takie słowa,
And I cannot agree with this point of view, especially that a half of
Ci panowie tego nie otrzymali, dlatego muszą zostać wyprowadzeni na budynek B.
Ale tak jest.
Panowie nie otrzymali nazwy, jest taka możliwość. Trzeba to zawsze.
To tak, póki nic się nie działo, panowie tolerowali naszą tam obecność.
Proszę.
Dlaczego to się zmieniło? Pod czyim wpływem? Zaczęły się tam rozróby, nie widziałem, żeby panowie interweniowali.
Zostań chwilę. Dobra? Masz do mnie telefon? Tu na radiu.